Proszę Państwa, Ciechanów to jest miasto ludzi młodych i miasto ludzi dojrzałych i miasto ludzi starszych. Nie można żadnej tej grupy wiekowej w sposób szczególny wyróżniać. Jesteśmy jednym miastem, jednym społeczeństwem. Powinniśmy razem wspólnie się rozwijać. Żeby być dobrym prezydentem miasta, trzeba umieć współpracować z ludźmi. To, że zrobiliśmy tak dużo w Ciechanowie w ostatnich latach i o czym nie tylko my mówimy, ale piszą niezależne media, mówią o tym rankingi, to jest to, że w zgodzie w Radzie Miasta przez wiele lat, przez te 12 lat udawało nam się wypracować jeden spójny program dla rozwoju miasta i go realizować. Tylko ostatnia kadencja 160 milionów z budżetu miasta na inwestycje, 130 milionów z budżetów spółek naszych komunalnych na inwestycje. Ciechanów jest na 30. miejscu wśród najbardziej rozwijających się miast, 900 miast nie będących powiatami grodzkimi w Polsce. Dzisiaj najnowsza statystyka. Jesteśmy na 34. miejscu pod względem tak zwanego sukcesu ostatniej kadencji, czyli biorąc to, co było lat temu 4, a co jest 10. Tak nas oceniają niezależne media. Tutaj padają różne głosy o kondycji. Państwo sami oceniacie, ci, którzy mieszkacie w Ciechanowie, jak tu było lat temu 12, jak jest dzisiaj. To wszystko jest dzięki temu, że udaje nam się zgodnie w Ciechanowie pracować. A ta największa nasza inwestycja, która ma się ku końcowi, pętla miejska, to jest właśnie to wyzwanie, które pozwoliło nam i naszym mieszkańcom wejść w zupełnie inne realia w najbliższym czasie. To, że dzisiaj u nas wskaźnik zmotoryzowania to jest 552 samochody na 1000 ludności, największy po Warszawie, możemy wykorzystać poprzez pętlę.
Czas minął. Czas minął.